Siemaneczko wam wszystkim, z tej strony Slenderfan, a to jest już 22 odcinek z gry Uncharted 4 Kres Złodzieja i rozpoczynamy rozdział 16 pod tytułem Bracia Drake'owie. Tak jest. No i cofnęliśmy się właśnie do czasów młodości Nathana i Sama. No. I w tym momencie musimy wejść do tego wielkiego domu. Tak jest. No, na początek pójdziemy tędy.
Ciarki mnie przeszły.
Oddać ci kurtkę?
Nie, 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 nie. Musimy biec dalej.
Okej, będziemy tutaj podążać za Samem.
Dobra. Chodźmy na tyły.
Okej, idziemy na tyły. No. Idziemy tutaj.
Ej, Nathan, patrz! Otwarte okno.
Faktycznie.
Tędy, za mną.
No i musimy wejść przez otwarte okno.
Okej, daj rękę. Dobra, i po bólu.
No, tylko musimy się jeszcze do tego okna wspiąć. Okej, więc... No i proszę bardzo, to jest nasze otwarte okno,
Chodź, Nathan.
przez które wchodzimy właśnie teraz. To jest... Okej.
Wow. Strasznie tu.
Tak, trzymaj. Mam zapasową.
To szukamy jakiegoś konkretnego pokoju?
Po prostu szukaj książek, dzienników, dokumentów, takich tam.
Okej, jesteśmy na strychu i musimy poszukać dzienników mamy. Tak. Tak. Tutaj nic nie... Okej, tutaj niczego nie ma. Co mógłbym wziąć? A nie, tutaj jest jakieś pudło. A więc okej.
Nic ciekawego.
No. To nie ma żadnych dzienników, więc to nie to. No i co? No, szukamy dalej. Okej, tutaj jest kolejne pudło.
To też nie...
Pudło.
Na tym strychu ich nie znajdziemy.
Tutaj też nie ma żadnych dzienników.
Ale pudła są pełne starego sprzętu turystycznego.
No.
Ta, wystarczy.
Na strychu ich nie znajdziemy. A więc
No to na dół.
schodzimy na dół.
To jakie znajdziemy?
Dzienniki mamy?
Niżej dokładniej.
Nie pamiętasz? Wszystkie miały brudno-białe oprawy.
Wiem, ale to ogromny dom.
Okej.
Szukamy igły w stogu siana.
Tutaj też mamy jakiś karton, w której mamy jakiś dziennik.
No jest. Biała skóra. Sam chyba coś mam.
Serio?
Jakiś biały dziennik.
Nie, to nie mamy.
Ale to nie to.
Dobrze kojarzyłem. Szukajmy dalej.
Okej. No i co? Idziemy teraz tędy. O, tutaj coś jest.
Ej, Sam. Może zwariowałem, ale to chyba waza z dynastii Ming.
Waza z dynastii Ming.
Nathan, przestań. Kto normalny trzymałby wazę z dynastii Ming na widoku?
Ta, to pewnie tylko podróbka.
No jasne.
Okej, no i co? Tutaj... O, piłka szyjki. Niestety pograć w niej nie możemy. Okej. No i co teraz? Tutaj sobie przejdziemy. Ale tutaj żadnego pudełka, co mógłbym przeszukać, nie ma. A no, okej, tutaj nie mogę przejść. Znaczy tych drzwi nie mogę otworzyć. A więc stąd wiecie, szukamy dalej tych dzienników mamy. Okej, tutaj. Okej, tutaj nic nie ma. A więc przejdźmy tędy. Okej. Gdzie my jesteśmy? W sypialni, okej. A więc szukamy tego, czego mamy. Okej, to jakaś notatka, czy tam list, ale nie będę tego czytał. Okej.
No dobrze. Tutaj żadnego... No tutaj niczego nie ma, a więc... Idziemy dalej. Znaczy, w sensie nie ma tam żadnego kartonu z dziennikami. No właśnie. I co? Teraz tutaj idziemy.
Nawet nie drgnął.
Chodź, spróbujmy razem. Gotowy?
Dobrze. <laughs> Udało się.
Co to u diabła jest?
O, to jest chyba jakiś sarkofag.
Tak. Rozejrzyj się. Jest ich tu więcej, to mi wygląda na jakąś sarkofagownię.
Sam. To autentyk.
Co to jest za miejsce? Cóż, przekonajmy się.
No. Okej. No dobrze. Okej, tych kurtyn.
Ej, zrób coś dla mnie. Po śmierci zakop mnie w czymś takim.
Jasne. A mogę cię zmumifikować i zakonserwować narządy?
Po namyśle cofam prośbę.
Okej, to mam jakiś...
Ten jest rzymski.
Sarkofag?
Trzeci, może czwarty wiek.
No to jeszcze mamy. Okej, to jakiś pomnik jest fajny.
Ej, a to poznajesz?
Ja gdzieś to już widziałem.
Leżące postaci. Wyrób etruski.
Okej.
A, racja.
Tak, mąż i żona. Pogrzebani razem. Trochę to mroczne, ale podoba mi się.
No. O, jakie obrazy fajne. No dobrze.
Jest lepiej niż w muzeum.
<laughs> Myślisz, że mają tu dinozaury?
Nie zdziwiłbym się.
A to wow, jakiś samuraj jeszcze tu jest. Fajnie, fajnie. Samuraj tak, samuraj. Tu jeszcze jakiś... Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. Schodzimy tędy. No.
I okej, no i mamy kolejne pudełko, pudło.
Jest i następny.
No i mamy kolejny dziennik.
Pudło.
A tutaj, zdaje się, widzimy antyczną mezopotamską pralko-suszarkę.
Ale to też nie to.
<laughs> Zawsze byłem tym zabawnym. Zawsze.
No i co? Widzę, że teraz możemy przejść tędy. No. Wejść w sensie w to miejsce. I coś tutaj jest? No właśnie się rozglądam. Okej. Znaczy w sensie, czy są tu jakieś kartony z dziennikami, ale nie, nie ma.
Ej, Nathan, patrz! Kim jestem? No? Doktorem Livingstonem!
<laughs> Bajera.
Okej, no i jesteśmy w kolejnym pomieszczeniu. Wow. Okej. To mamy jakąś kartę. O, właśnie tu mamy jakąś kartę, ale nie będę jej oczywiście czytał. No i co? No i co? Tutaj jedynie oprócz przeczytania tamtej karty mogę zakręcić tym globusem. A więc kręcimy! Kręcimy.
To gdzie jedziemy? Gdybyś mógł jechać gdziekolwiek, co byś wybrał?
Gdziekolwiek?
Gdziekolwiek.
Okej, to... No dobra.
Dobrze, kręcimy.
Indie.
Odwiedzimy Taj Mahal.
Jeszcze raz kręcimy.
Dookoła świata. Związek Radziecki. Pojedźmy do Moskwy.
To może być ociupinkę trudne. Choć chciałbym zobaczyć Plac Czerwony.
I jeszcze raz kręcimy.
Anglia. Fajnie byłoby zwiedzić zamek Windsor. Co nie sam?
Hej, na mnie nie patrz. Nie moja wina, że nie było cię na świecie. I tak niewiele z tego pamiętam. I nie jest taki fajny.
Aha.
Dobrze, i ostatni raz kręcimy.
Okej. Ostatni raz. Brazylia.
Wreszcie jakiś konkret. Cała masa nieodkrytych miejsc w dżungli.
I cała masa plemion z zatrutymi strzałkami.
Okej.
To też.
No i co teraz musimy zrobić? No właśnie, bo już tym globusem zakręciliśmy kilka razy. O, to mamy, to jeszcze coś mamy?
Właśnie to skończyłem.
Tak? I jak oceniasz?
Niezwykła książka. Opowiada o pierwszej kobiecie z zachodu w lasie. Kiedyś tam pojadę.
Okej. Dobrze, no to co? Tutaj nie mogę, tam tych drzwi nie mogę otworzyć. No to co? Chyba będziemy musieli... No, tutaj już nie ma niczego innego. No, znaczy po prostu musimy iść dalej, ale jeszcze chcę to sobie zobaczyć.
Ej, patrz na to.
Okej.
Oh, zgrzałem się.
No fajny jest ten hełm. Okej, no i co? Teraz pójdziemy sobie tędy. Jeszcze tu coś jest. Jakaś figurka.
Bożki płodności.
Bożkie płodności.
Ej, nie jesteś za mały, żeby to oglądać?
A ty nie jesteś za stary na takie żarty?
Okej, dobra, już odkładamy. Okej, tego wazonu nie mogę. No, tego wazonu nie mogę wziąć. Dotknąć ten... Wziąć do ręki w sensie.
Tak duże stoły były w stołówce sierocińca.
Ale tu lepiej karmili.
<laughs> Wszędzie lepiej karmią.
Kurde, pewnie urządzali tu niezłe imprezki.
Sądząc po artefaktach, było ich na to stać.
Tia.
I pewnie robili sobie uczty.
Imprezy minęły im sporo czasu.
Dobrze. Ojejku, to jest naprawdę dużo ciekawych rzeczy. A, dobrze, to jest lista, odkładamy. No i co? Tutaj
Patrz na ten demoniczny hełm.
mamy...
To hełm wikingów?
O, hełm! Fajny.
Weź, przecież ich hełmy nie mają rogów. To pysk.
Nawet lepszy niż tamten.
A, racja. Strzelby skałkowe. Ciekawe, czy wciąż działają.
Okej. Uhu. No. O, ten pomnik, ten pomnik... Nie. No, ten pomnik mi się podoba, naprawdę.
Okej. I tutaj mamy, widzę, karton z kolejnym dziennikiem.
O, Lorenzo.
Z tą książką.
Zawsze chciałem to obejrzeć.
Ale to w każdym razie nie to. A więc co? Uuu, jakie wielkie pomieszczenie! No, to jest wypas. <laughs> Okej. I co? Okej, tam jeszcze sobie możemy wejść. O, tutaj. Wow, fajny statek, naprawdę. I co tu jeszcze jest?
Spójrz na to. Kompas, zegar słoneczny.
Wyobraź sobie, że gubisz się na morzu, a te przedmioty to jedyne rzeczy, które mogą uchronić cię przed śmiercią.
Ta. Obłęd.
Okej, to jakiś list. To oczywiście zostawiamy sobie. I... A, tych drzwi nie mogę otworzyć. No tak sobie myślę, że już pójdziemy za... Chwila. Okej. Tak sobie myślę, że pójdziemy w tam, tutaj. No. I po schodach. Dobrze. No i co? Musimy sobie teraz... A, te drzwi możemy otworzyć, to sobie otworzymy. A nie, jednak nie możemy.
Zamknięte.
Tam mogą być rzeczy mamy. Musimy znaleźć inną drogę.
Dobrze, to musimy posprawdzać, które drzwi są... Które drzwi możemy otworzyć. Tych nie możemy. No to co? Schodzimy teraz na dół. I idziemy na drugą stronę.
Ej! Wentylacja!
Aha.
Tam!
Okej. Czyli tutaj nie możemy przejść, ale...
O właśnie.
Racja. Możemy się tamtędy przedostać.
Nie my.
Możemy No
Co?
Ja się tam nie wejdę.
musimy przez tą wentylację przejść.
Żartujesz sobie? Ja bym nie dał rady.
Dobra. Bierz się do roboty.
No, ale na początek musimy ten regał przesunąć. A więc przesuwamy. Okej.
Dobra, gotowy?
Widzę, że sam polubił ten kapelusz.
O, ups.
Polaroid.
Czekaj, sprawdzę. Chyba jeszcze działa. Hej, chodź. Teraz uśmiech, tak? Nie zgub go.
Okej, jeżeli nie wiecie, na czym polega, znaczy jak działa Polaroid, to działa on tak, że... Oj. Kurczę. No właśnie, że działa on tak, że robi się zdjęcie i trzeba tym zdjęciem potrząsnąć, żeby pojawiły się na nim kolory.
Okej.
Ale okej, teraz
Tylko nie spadnij.
idziemy do tej przechodzimy do tej wentylacji. Tylko też, żeby niczego nie zrzucić. Ale nie zrzucimy niczego. No, nie zrzucimy niczego.
O nie!
Okej. No i już prawie jesteśmy. Okej. I wchodzimy.
Okej.
Okej. Jesteśmy już w wentylacji, ale jeszcze trzeba przez nią przejść. Okej. Tędy nie mogę przejść. Okej. Ale tędy mogę. Okej. No dobrze. No dobrze. I już wychodzimy z tej wentylacji. Okej. Pięknie.
Jesteśmy w tym pomieszczeniu.
Okej. Wszedłem.
Możesz otworzyć drzwi?
Czekaj.
Okej, jesteśmy w tym pomieszczeniu, ale jeszcze musimy sama wpuścić.
Z tej strony też zamknięte.
Spróbuj poszukać klucza.
Okej. Mamy klucz.
Tak jest.
Okej. No i teraz możemy otworzyć. Chwila, a te drzwi, czy te drzwi też mogę otworzyć? Nie, nie mogę, nie mogę. A więc otwieramy te drzwi.
Jak?
I okej.
Masz coś?
Ani śladu dzienników.
Dobra, rozejrzyjmy się jeszcze tutaj. Chodź.
Słuchajcie, otóż ten rozdział sobie, znaczy ten odcinek już sobie w tym momencie zakończymy. Tak, zakończymy sobie ten rozdział w następnym odcinku. A ja się w tym momencie z wami żegnam. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć!